Witaj! Za chwilkę obejrzysz taniec z serii jogi tańca na dolny trójkąt, czyli pierwszą, drugą i trzecią czakrę. W tym tańcu po prostu przeplatają się różne ruchy, przechodzą jeden po drugim, oczywiście jak to w każdym tańcu jest, z główną intencją na udrażnianie blokad, na pobudzanie energii, wyrównywanie, synchronizowanie energii do, do takich um, prawidłowych, pediatrycznych ustawień, jak ja <laughs> to nazywam, czyli takich dziecięcych, takich, z którymi się rodzimy, nieskażone ustawienia, nieskażone tutaj relacje w tych trzecich dolnych czakrach. Ten rezonans pediatryczny to jest taki yy, prawdziwy, prawdziwy, kiedy jeszcze nie jesteśmy kondycjonowani, kiedy jeszcze nie jesteśmy um, zranieni, zarażeni, nauczeni. <laughs> Więc w tym tańcu daj się ponieść, jak zawsze, daj się prowadzić ciału. Przypomnij sobie, możesz sobie obejrzeć moje filmy poprzednie o pierwszej czakrze, drugiej i trzeciej, bo dobrze byłoby znać charakterystyki tych czakr, czym one rezonują, co oznaczają i jaka świadomość przez nie przepływa, jakie lekcje i jakie zdolności, jakie potencjały. Ale tego nie musisz wiedzieć. Tego nie musisz wiedzieć, bo każdy taniec Twój będzie zawsze działał na całą energetykę Twoją, więc zarówno na dolne czakry, jak i na górne, na aurę, na wszystkie dziesięć ciał, na wszystkie czakry, na po prostu wszystkie realia Twego bycia. I jest to bardzo uzdrawiające i jak zobaczysz w tym akurat filmie na te dolne czakry, tutaj będę wykonywała dużo takich ruchów nogami, będę schodziła nisko z moim tutaj ciałem, żeby poczuć ciężkość ud, żeby poczuć styczność stóp z ziemią, bo w ogóle nogi generalnie, czy też baza kręgosłupa, miednica, to są rejony mocno związane symbolicznie i dosłownie z pierwszą czakrą, ale też i już z drugą, czyli wszelkie ruchy takie koliste, płynne, kółeczka, ósemeczki, krążenie biodrami, krążenie brzuchem, krążenie rękoma. To nie tylko na drugą czakrę my działamy nie tylko krążąc tutaj dołem, tak, to też, ale rękoma też, jeżeli te ruchy są takie płynne, jeżeli to sprawia Ci to przyjemność. Przyjemność to jest druga czakra.
No i trzecia czakra to będą takie mocne, ogniste, takie ym, z taką intensywnością, z taką mocą, z ogniem y, te ruchy. Więc w ogóle ruch taki taneczny, to można powiedzieć, że tam jest dużo elementu ognia, no i wody też, bo to jest taka przepływowość, ale też ogień już jest taki jeszcze bardziej subtelny. Później już z czakry serca mówimy o powietrzu, czyli, czyli znów te, te ruchy są bardziej takie przestrzenne, później eter, ale to już w innych <laughs> filmach ym, dotyczących innych czakr. W każdym bądź razie tutaj tańcząc, yy, zanim rozpoczniesz taniec, wejdź w taką strefę i sobie pomyśl, że właśnie będziesz teraz tańczyć dru- pierwszą czakrę, drugą, trzecią, czyli poczucie bezpieczeństwa, czyli eliminowanie, odpuszczanie. Pierwsza czakra to jest odpuszczanie, uwalnianie. To jest takie trudne czasami, bo my chcemy kontrolować, bo my za dużo na siebie bierzemy, bo my nie potrafimy przetrawić, bo my nie potrafimy uwolnić, wydalić, wyeliminować. I pomyśl sobie, że w tym tańcu uwalniasz, uwalniasz i właśnie nogami mocno do ziemi wbijasz, bądź też jakąś złość z wątroby <laughs> między innymi, ale też ogólnie złość z, z, na jakieś tam aspekty, niezgodę na coś, możesz to przetransformować, przeczanelować. Złość nie jest zła sama w sobie. Ona ma bardzo dużo energii, właśnie tego ognia. Więc ten ogień może być użyty do tego, żeby dać Ci energię do końca dnia. Energię pozbyć się chronicznego zmęczenia na przykład. I właśnie przetransformujemy, rechannelingujemy, przetwarzamy tą energię złości, która ma bardzo wysoki ładunek, na coś jeszcze bardziej pozytywnego. Wykorzystujemy to. Energia strachu, wyobraź sobie lęki, niepokoje, permanentny stres, zmęczone nadnercza, nerki, filtrujące, regulujące, oczyszczające też, że oczyszczasz się, że, że w tym ruchu, w tej ekspansywności, w tej przyjemności, poprzez przyjemność ty się oczyszczasz z emocji o niższych wibracjach. I to daje ci więcej pasji, więc możesz tą y, poczuć powrót do, poczuć źródło pasji, takie, tak, bardziej to poczuć w sobie i, i ta pasja też pozwoli ci się wyrażać, kreować. Więc ty nie tylko kreujesz ruch, kreujesz taniec, tańcząc to i właśnie wzbudzając, uzdrawiając drugą czakrę, kiedy my kreujemy, kiedy pracuj nad swoją seksualnością, ruszaj biodrami, uzdrawiaj swoje organy rozrodcze, swój układ hormonalny, poczuj się kobieco, poczuj się sensualnie, latynosko, yy, ogniście, bądź ognistą kobietą, bądź ognistym facetem yy, z czakry pępka, ale też namiętność z czakry yy, drugiej. I właśnie ten ogień, ta, ta moc, ta determinacja, to działanie, to ta silna yy, wojowniczość w dobrych celach, która jest z trzeciej czakry i wiara w siebie. Więc tańcz, jakby nikt nie patrzył, wierz w siebie, wierz, że to, co robisz, ten taniec cię uzdrawia, cię wzmacnia, yy, oczyszcza, yy, energetyzuje i właśnie taki jest ten taniec na te trzy pierwsze czakry. No i jeszcze zapomniałam powiedzieć w tym <laughs> tańcu na, na dolny trójkąt, że ten taniec mocno rozbudzi Twój metabolizm, Twoje trawienie, a więc Twoją umiejętność rozkładania na czynniki prostsze. Jeżeli masz jakąś kompleksową sytuację, na przykład relację, to y, dzięki tej zdolności na poziomie takim mentalnym, spirytualnym, do zdolności do trawienia, do rozkładania na czynniki prostsze, na takie czynniki, tu nie chodzi o to, żeby rozpamiętywać, żeby analizować. Nie, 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 to nie jest, nie o to mi chodzi. Chodzi mi o to, żeby to tak zacząć y, rozkładać na mniejsze czynniki, żeby to było możliwe do absorpcji, żebyś z tej sytuacji potrafiła czy potrafił sobie wziąć to, co odżywcze, tak jak w trawieniu. To, co odżywcze bierzesz do siebie, to cię odżywia, to cię wzmacnia. Nawet taka kompleksowa sytuacja, czy, czy aspekt jakiś, i to z tym dobrym trawieniem, z tą dobrą eliminacją z czakry pierwszej, potrafimy wyeliminować trucizny, trudne, toksyczne sytuacje, toksyczne osoby, ale właśnie nawet z tej toksyczności, w której być może tkwimy, która jest w nas w jakimś aspekcie, będziemy potrafili to zneutralizować. Zneutralizować, tak jak w żołądku porozgniatać, kwasy żołądkowe to przygotują do trawienia, jelita zaabsorbują, my to przetrawimy, przepuścimy i te trujące aspekty wydalimy. Tak więc dzięki temu tańcowi powinnaś, powinieneś poczuć się lekko, <laughs> tak jak po wypróżnieniu. Jak mój kot zrobi kupę, to jest po prostu najszczęśliwszym zwierzakiem na świecie. Od razu biega, zadowolony, lekki i mam nadzieję, że tak samo się poczujesz po tym tańcu, więc serdecznie Cię do niego zapraszam. Tak więc życzę Ci świetnej zabawy, Zatańcz razem ze mną i napisz, co sądzisz, bo wiem, że wiele z Was już uwielbia jogę tańca i robicie sobie to jako rozgrzewkę do jogi, bądź też cały czas w ciągu dnia, kiedykolwiek o różnych porach. Bardzo mnie to cieszy, bo ja właśnie tak samo robię. Roztańczmy się i rozbudźmy w sobie prawdziwe idee, prawdziwe powołanie, prawdziwe pasje i wierzmy w siebie z silną pierwszą i czwartą i trzecią czakrą i wcielajmy to w życie i działajmy yy, i kreujmy. To teraz już do tańca. Wszystkiego dobrego. Satnam.
Talk to me nice, talk to me honestly. Look in my eyes, don't let it fall on me. Say you're a good guy, make me believe it. Don't wanna hear it, I wanna see it. See how rewind, when we rewind, it feels so nice. We time, you I know how to make me feel right. I can't help how got this sweet talk. I'm already on my way. I'm pulling up, don't be late. I'm cutting through all the lanes, lanes. Sweet talk, you need to say less to me. No need for no flowers, babe. I'm already on my way, on my way. Why you blushing? Give ya sweet concussion. Oh, you be my touching, you do. Show me something, give me more than one thing. I need more than less than I do. Say you're a good guy, make me believe it, make me believe it. Don't wanna hear it, I wanna see it. See how rewind, when we rewind, it feels so nice. I can't help how got this sweet talk. I'm already on my way. I'm pulling up, don't be late. I'm cutting through all the lanes, lanes. Sweet talk, you need to say less to me. No need for no flowers, babe. I'm already on my way, on my way. We've been dancing all night long, right here with you way too long. Don't want nothing here undone, but I'm done waiting, done, done wasting my time. Got this sweet talk. I'm already on my way.
I'm pulling up, don't be late. I'm cutting through all the lanes, lanes. Sweet talk, you need to say less to me. No need for no flowers, babe. I'm already on my way, on my way. Uh, that is sweet talk, sweet talk. Sweet talk. Uh, yeah. Uh, uh.